Radiowa Klinika Zdrowia. Magazyn medyczny. Zaprasza Krzysztof Czerwiecki.
Gość Radia Płock F M.
Pan profesor Jerzy Kruszewski jest dzisiaj naszym gościem, po raz kolejny zresztą w naszym studiu. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Muszę dodać jednak, że zwykle rozmawialiśmy o alergiach, w których jest pan, w tej to dziedzinie jest pan specjalistą, ale dzisiaj muszę pana przedstawić od nowej strony. Pan profesor Kruszewski jest dziś na pierwszej linii frontu. Pan profesor, pan profesor pracuje i tak na co dzień w Klinice Chorób Infekcyjnych i Alergologii Wojskowego Instytutu Medycznego, ale dzisiaj ten instytut, ten szpital jest jednym z trzech szpitali walczących bezpośrednio z koronawirusem.
Tak, jednym z trzech w Warszawie oczywiście, tak, tak.
Jednym z trzech w Warszawie. W województwie mazowieckim?
O, w województwie mazowieckim jest ich więcej, trudno mi powiedzieć, to wojewoda by lepiej odpowiedział na to pytanie, ale wiem, że jest szpital w Łomży, który też się tym zajmuje. No i pewnie w Płocku też jest taki szpital.
Tak.
W każdym razie no, jeszcze, jeszcze jest kilka szpitali.
Panie profesorze, może kilka wrażeń z tych ostatnich dni w Polsce.
No, w, w, moje...
Informacje bieżące o ilości zachorowań znamy.
Tak, to znamy. Natomiast no oczywiście, jak to mówią, walka trwa i y, właściwie my też mamy swoje doświadczenia i jak gdyby obserwacje odnośnie naszych obciążeń, to znaczy ilu chorych w ciągu dwudziestu czterech godzin załatwiamy. I ja muszę powiedzieć, że ta, w sensie konsultujemy, prawda, ilu się zgłasza, którzy podejrzewają, czy u których lekarze podejrzewają, że mogą być zarażeni wirusem, koronawirusem.
Załatwiamy w sensie ratujecie.
I y, mogę powiedzieć, że ta liczba tych chorych no tak się ustabilizowała. O ile y, jeszcze powiedzmy dwa, trzy tygodnie temu to było około czterdziestu chorych, których w ciągu doby musieliśmy obejrzeć i zdecydować, kogo kładziemy, kto ma objawy ciężkie, kto może iść powiedzmy do izolacji domowej, czy też y, jest zdrowy totalnie, bo zrobiliśmy mu test i on jest negatywny, czyli taka krótka obserwacja do wyniku testu. To tak teraz ta liczba, oczywiście ona się waha, ale powiedzmy zdecydowanie spadła. To jest od dwudziestu do trzydziestu chorych w ciągu doby przyjeżdża do nas.
I z tej grupy mniej więcej
No z tej grupy kilku zawsze się nadaje do położenia.
Z tym, że to są ludzie też często bardzo schorowani, to znaczy mają, mają inne dodatkowe choroby i właściwie w tym wszystkim trudno jak gdyby się rozeznać, co im bardziej dokłada, czy zakażenie koronawirusem, czy też właśnie jakieś zaostrzenie tych innych chorób przewlekłych, które mają.
Czyli powtarza się ten, ta sytuacja.
Są to często chorzy z, nowotwor- z nowotworami różnego rodzaju, z upośledzeniem odporności, z chorobami przewlekłymi, takimi jak cukrzyca, niewydolność nerek i tak dalej.
Panie profesorze, ja pana specjalnie fatygowałem, prosząc o przyjście do studia, bo ja usłyszałem o wrocławskich działaniach lekarzy podających, leka, podających leki na malarię w formie działań zapobiegających albo też leczących koronawirus.
Tak, tak.
Czy w przypadku osób z alergiami pan w tym ma ogromne pole do działania za sobą? To też jest sytuacja sprzyjająca dla pacjenta, pozwalająca no, ograniczyć, zwolnić, zniszczyć wirusa, koronawirusa.
Zacznę od początku pańskiego pytania. Profesor Simon, kierownik Kliniki Chorób Zakaźnych w Uniwersytetu Medycznego w, we Wrocławiu, no był takim prekursorem stosowania tych leków. On pierwszy w Polsce jak gdyby rozpoczął stosowanie tych leków. Dzisiaj stosujemy to już bardziej powszechnie. On musiał się tam przebić przez komisję bioetyczną i tak dalej, ale wyjątkowo trafnie jak gdyby oceniał też początki tej epidemii, wypowiadając się w telewizji. Teraz jakoś zniknął trochę z pierwszego,
No tak.
z, z, znaczy z złam ekranowych, ale y, właściwie można powiedzieć, że nie mamy ani jakichś takich wyraźnych dowodów, że zakażenie tym wirusem zdecydowanie pogarsza choroby alergiczne, ani y, takich, że cokolwiek tam polepsza. Leki przeciwalergiczne, no teoretycznie może i one mogłyby tutaj poprawiać nieco sytuację tych chorych, no ale to trzeba by dokładnie zbadać. Nie wiem, czy takie badania będą możliwe, bo nie wiem, czy ktoś w obliczu tego, co się dzieje, jak się rozwija ta choroba, analizuje, czy oni biorą przewlekle takie czy inne leki. Myślę, że Takim naj, naj, największym dla nas problemem, jeśli chodzi o, alergi- o choroby alergiczne, był fakt, że niektórzy chorzy na choroby alergiczne przyjmują sterydy, czyli hormony sterydowe, które wiadomo, że obniżają odporność.
Odporność.
A wiemy, że defekty immunologiczne to źle rokują chorym zakażonym tym wirusem. No ale na szczęście nasi chorzy przyjmują te hormony głównie w postaci miejscowej, wziewają je. No tutaj można by coś yy, sugerować, że może nie jest to za dobra yy, sprawa, bo proces się toczy w drogach oddechowych, no ale nie wiemy.
Metoda.
No inni, którzy przyjmują donosowo czy na skórę, no to yy, nie, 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 nie powinno być tutaj takich wyraźnych powodów do odstawienia tych, tych leków. Leki przeciwhistaminowe najczęściej stosowane, no raczej nie mają tutaj jakiegoś wpływu, choć teoretycznie mogłyby nieco hamować tą reakcję, działanie tych cytokin wyzwalanych infekcją wirusową, głównie w płucach.
Cytokin, czyli tych wydzielin yy, komórek, tak?
Tak, tak. To komórki, ten wirus aktywuje pewne komórki, właśnie takie komórki immunologiczne, replikuje w nabłonku, atakuje też komórki właśnie immunologiczne. W wyniku nadmiernej funkcji tych komórek wytwarza się dużo różnych substancji, które działają destrukcyjnie właśnie na płuca. Rozwija się takie bardzo y, masywne zapalenie płuc, często obejmujące bardzo duży obszar płuc, właściwie objętość płuc. Także to, co zostaje, co nie jest zajęte, nie wystarcza do tego, żeby zapewnić choremu no, prawidłowe, prawidłową wentylację, czyli prawidłowe, prawidłową wymianę gazową w płucach. W związku z czym no, tym chorym staramy się pomagać za pomocą respiratorów, żeby przetrwali ten najgorszy okres tego zapalenia płuc, kiedy nasze, i, no właściwie ich siły organizmu jakoś się mobilizują i yy, zwalczają jednak tą infekcję. Yy, I jeżeli tak się stanie, to ci chorzy powoli, powoli wracają do sytuacji, że już mogą sami oddychać. No i potem jeszcze parę dni i yy, właściwie można powiedzieć, że zapalenie płuc się cofnęło. Prześwietlamy i właściwie zmiany ustąpiły. No, takiego scenariusza byśmy sobie w tych gwałtownie przebiegających y, przypadkach życzyli, no ale nie zawsze udaje się taką sytuację uzyskać.
Wytworzyć, osiągnąć.
I właśnie profesor Simon u tych bardzo ciężkich chorych zaproponował to leczenie i w tej chwili jest to już taki, powiedziałbym, standard, który w określonej sytuacji
Jest stosowany.
lekarz, lekarz tak powinien zastosować.
Dużo się mówiło, szczególnie ostatnio, o osoczu, czyli o sytuacjach tych, znaczy o korzystaniu z pomocy osób wyleczonych.
Tak, i nadal jak gdyby mamy tutaj duże nadzieje, aczkolwiek te pierwsze sygnały dotyczyły pojedynczych chorych i one były bardzo optymistyczne. Teraz, gdy więcej zespołów już zaczęło się posługiwać tą metodą, okazuje się, że nie jest to taka metoda, która by zabezpieczała każdego przed, powiedzmy sobie, rozwojem ciężkiej sytuacji czy przed zgonem.
Pracuję nad tym.
W związku z czym no, musimy tutaj poczekać na jakąś taką jednoznaczną opinię. Przede wszystkim musimy uzyskać od teoretyków informację, czy te przeciwciała, które się wytwarzają u nich po przechorowaniu, są w stanie zneutralizować wirusa. Bo one niewątpliwie się wytwarzają. My je potrafimy badać w różnych klasach I G M, I G G, ale w wielu infekcjach wirusowych te przeciwciała nie mają znaczenia dla eliminacji wirusa. No chociażby wirus H I V. Ba- diagnozujemy, wykrywamy zakażenie za pomocą badania tych przeciwciał, <laughs> ale wirusowi nie przeszkadza to, że one istnieją i żeby on sobie dobrze w tym organizmie funkcjonował.
No tak.
To byłoby bardzo złą sytuacją, bo to by jak gdyby y, y, można by wnioskować wtedy, że ten człowiek owszem, ma te przeciwciała, y, traktujemy go jako wyleczonego, ale gdzieś ten wirus u niego tkwi i w jakichś sytuacjach on może albo ponownie zachorować, co też jak gdyby opisuje się, e, albo no, po prostu bezobjawowo z-, siać tym wirusem i zarażać innych.
Lada moment zadziała.
No, nie wiemy, jak to jest. Musimy poczekać na większą liczbę danych, żeby wyciągnąć z tego jakieś takie ostatecznie, praktycznie istotne konkluzje.
Jestem niedawno świadkiem byłem sytuacji, gdzie człowiek zaczął kaszlać, mając maseczkę, idąc ulicą, mimo że te różnice, te przerwy między ludźmi idącymi są dość duże, to, to wokół niego zrobiła się wolna przestrzeń na pół kilometra. Ja widziałem, że wyciągnął Ten taki dozowniczek dla astmatyków tak. i, i, i zaaplikował sobie. I tak się zastanowiłem, jak w tej sytuacji mają się astmatycy, osoby z astmą na przykład właśnie alergiczną, na, na, na bazie alergii.
No, jeżeli to nie jest chory zarażony wirusem, no to właściwie powinien się leczyć tak, jak się leczył do tej pory, prawda? I ta, no on, o, oczywiście tego jeszcze dokładnie nie wiemy, czy, czy, czy większe ryzyko, ale y, to ryzyko badano i, i, i to była jedna z pierwszych tak, takich, powiedziałbym, ocen i, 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 i pewnej symulacji, jakie choroby sprzyjają zarażeniu tym wirusem.
On jest tak samo narażony na rozwój tej choroby, jak i na...
No, mówiono, że nadciśnienie płucne, cukrzyca, niewydolność nerek, niedobory immunologiczne. Dzisiaj w, w ocenie nadciśnienia tętniczego jesteśmy bardzo ostrożni. Najprawdopodobniej, jeżeli to w bardzo niewielkim stopniu usposabia. Inne pozostałe jak gdyby się utrzymują. Tam astmatyków nie wymieniano i jeżeli ci chorzy, a powinni i muszą brać sterydy wziewne, niech je biorą, natomiast no, powinni stosować te wszystkie sposoby unikania ryzyka zarażenia kowidem. Dla, y, czy wirus, ko, koronawirusem, tak, żeby nie zachorować na, na COVID.
Czyli ograniczenia w dalszym ciągu kontaktów z ludźmi.
I, i y, to jest jak gdyby cała filozofia. Bardzo dobrze, że ten chory był w maseczce, ale jeżeli on nie był zarażony koronawirusem, to sensowność tej maseczki jest troszkę, powiedziałbym, niższa, dlatego że chodzi nam głównie o to, żeby y, osoby, które są zarażone wirusem, a nawet o tym nie wiedzą, poprzez maseczkę oddychały, bo wtedy ten aerozol jest wytwarzany w mniejszej ilości i nie jest bezpośrednio jak gdyby kierowany na kogoś, kto y, czy stoi przy nas, czy, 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 czy powiedzmy sobie jest w naszym pobliżu.
Dyskusyjne.
No i, i to tyle. No ale my, ponieważ mamy zalecenie, że wszyscy nosimy maseczki, to po pierwsze ma zabezpieczyć nas przed tymi osobami, które nie wiedzą, a mogą być zarażone i mogą zarażać. Natomiast nie powinno nas to stygmatyzować, że o, ktoś mi każe nosić maseczkę, to może ja jestem zarażony i, i dlatego mam nosić, no bo jak ludzie czytają pewne przekazy, no to tak bardzo jednostronnie i nieraz niedokładnie jak gdyby to wszystko interpretują i, i tak dalej.
Przykra jest sytuacja, jeżeli widzi się na ulicy ludzi, a czy, czy w sklepie, którzy no, nie, nie, nie mają maseczki, dlatego że to jest rzeczywiście, no
Miało być karane. Niestety dużo osób, jak ja też na ulicy widzę, chodzi, chodzi bez.
tak, tak.
Panie profesorze, bardzo dziękuję za rozmowę. Yy, właśnie, powinniśmy zakończyć rozmowę yy, jakąś yy, nadzieją, jakąś yy, weselszą informacją.
Szybko ten czas leciał. Ja bym powiedział, że jakieś światełko w tunelu jest, że to nam się chyba już lekko spłaszcza. Zresztą widać w tych informacjach, które, które się podaje, ta krzywa no, przyro- codziennych zachorowań, ona jak gdyby się już wypłaszczyła, a nawet ma lekką tendencję do y, obsuwania się w dół, co jest bardzo korzystne.
No tak, dane liczbowe
Natomiast przyszłość jest nieznana dla nas. Nie wiemy, jak to wszystko będzie przebiegać, ponieważ nie jesteśmy w stanie tak kontrolować naszego społeczeństwa, jak to miało miejsce w Chinach przy tej pierwszej epidemii SARS-u i teraz.
zrobiono w Chinach.
W związku z czym, no, niestety możemy się liczyć z tym, że to się będzie jeszcze jakiś czas tliło.
Czyli dyscyplina, dyscyplina i dyscyplina jeszcze raz.
Tak. I dopiero skuteczna szczepionka w przyszłości opracowana, ona będzie gdzieś no, za rok, tak, w przyszłym roku, mogłaby tutaj coś diametralnie zmienić, o ile będzie rzeczywiście skuteczna i o ile przycichną ci, którzy propagują nieszczepienie się.
Pewno w przyszłym roku. A no tak, antyszczepionkowcy, no ale jakoś o tych działaniach cisza.
No cisza, cisza i, i całe szczęście, tak.
Oby tak dalej. Dziękuję bardzo, panie profesorze. Klinika Chorób Infekcyjnych i Alergologii Wojskowego Instytutu Medycznego to macierzysta firma pana profesora i pan profesor Jerzy Kruszewski był naszym gościem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Radio Płock F M.